Hej, siema wszystkim, tu kamruz. Witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Hearthstone. I moi drodzy, dzisiaj będziemy grali heroiki na drugim skrzydle Blackrock Mountain, moi drodzy. A więc zobaczmy, co my tutaj mamy. Garr, nasz pierwszy boss ze zmienionym spec specjale... Specjalu nie ma zmienionego, czyli musi mieć coś zmienionego na polu gry. Przetestujemy w takim razie nasz deck na Warriorze, którego używaliśmy do normalnych gier. Zobaczymy, co się takiego zmieniło, oprócz tego, że zostanie piętnaście życia. No i let's play the game, moi drodzy.
Garrosh!
Dalej ma pięć życia. One mają pięć życia. Pytanie, co się zmienia w ich przypadku. Bo jeżeli będą zadawać tylko więcej obrażeń czy coś, to i tak nie będzie problemem ich ubić z Berserkerem. Więc pytanie, czym się różnią? Zdają trzy ob- obrażenia za każdego typa, który umarł. Ostatnio zabiliśmy jego za pomocą Berserkera, zanim którykolwiek z nich umarł, więc whatever, moi drodzy, whatever.
Armor made to fit.
Problem jest taki, że on ma teraz piętnaście więcej życia, bez armoru, co ciekawsze.
Mind those little rock things, won't you?
Zużył monetkę, czyli prawdopodobnie już zużył jakieś palenie na tego typa. Na łapkę. O! Okej, Mark of the Wild. Przyspieszył sobie troszkę grę. No okej, takie buty. Trochę może mi to uprzykrzować sprawy.
They be thirsty.
No ale cóż. Przydałoby się jakoś go zabić. Bo na ten moment on jest w stanie nas ubić. Mam nadzieję, że nie ma żadnej spalary. Jeżeli sko- skończył turę, jest naprawdę bardzo fajna sytuacja, gdyż
I strike.
bum! On nam przeżyje.
See that you don't explode. You still have an elemental lord to banish.
Jeżeli on nie ubije nam berserka, teraz to jest martwy. Tak, jest martwy? Tak, nie, nie wiem. Chyba brakuje jednego obrażenia. Z tego co widzę. dwadzieścia cztery. Z bronią będzie dwadzieścia sześć. To nie jest enough. Zdecydowanie to nie jest enough. I to jest problem.
Try this.
Brakuje nam jednego pieprzonego obrażenia. Dobra, w takim razie coś takiego. A, to się stakuje w ten sposób. Dobra. Czy ja ginę od następnej tury? Będzie trzy. sześć, tak, zginę. Dobra, musimy to powtórzyć w takim razie. Deck się sprawdza. Deck się zdecydowanie sprawdza. Trzeba tylko trafić na tego przyjemniaczka i mieć wystarczająco dużo obrażeń. Wiecie co? Inner Fire będzie dobry. Inner Fire. Inner Rage. Inner Fire, nie pamiętam. Ja już odpaliłem, co prawda. Inner Fire to nie, to było u Priesta. E, Inner Rage bodajże to było. Zada jedno obrażenie i plus dwa dla przeciwnika.
Victory or death!
Bouncing Blades też może być ciekawe combo, ale nie. Zależy nam tylko na jednym przyjemniaczku, który będzie w stanie ubić tego typa. I właściwie ten boss jest bardzo łatwy. Nie podeszło nam. Moglibyśmy się też pobawić w wyczyszczenie tych... Nie, dobra. Poddamy się. Mm, damy te dwa spele, o których była wcześniej mowa. Hopa, My Collection. Zobaczmy co i jak. Custom Warrior, Inner Rage. Dobra, co wypieprzymy? Czego nie potrzebujemy, co potrzebujemy, co nas nie obchodzi. Eee, pa, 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 pa. Nerubian nas nie obchodzi. Upgrade może być elo. Upgrade może być zdecydowanie elo. E, w takim razie wsadzimy... Brawl nas zabije, nie ma opcji. Co jeszcze? Co nam potrzebne, co nam niepotrzebne? Cliff jest ok, powiedzmy, bo to zawsze dwa obrażenia dla Berserka. Upgrade, Warbot. Warbot nam się przyda? W sumie Warbot może być ok z racji tego, iż będzie czyścić te gówna z tauntami. Shield sam mam tylko jeden. Eee, Shield block nam nie będzie potrzebny. Dam upgrade, dam kolejny Inner Rage. Whirlwind! To jest karta, którą chciałbym zobaczyć. Deathbite sobie darujemy, bo jest za drogi. A... Commanding Shout może? To też może mieć sens. Nie, raczej nie. I Heroic Strike dla obrażeń. O, Heroic Strike może być ok. Dobra, w takim razie wypieprzymy jeszcze coś, co jest wystarczająco drogie. Haste'a nie potrzebujemy, Heroic Strike. Dobra, coś takiego, to mi pasi. Teraz musi po prostu podejść nam odpowiednio karta. No i boss będzie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo prosty.
Z drugiej strony bardzo prosto można by było zrobić grę e, Priestem ze swoim A O E Silence'em.
Garrosh versus
Bo zdążyłbym wystrzelić o tym A O E Silence, zanim by umarły. Okej, mamy Rampage, Amani Berserker. Już zrobimy trochę inną taktykę ewentualnie. Weź wystawimy Amani Berserkera i będziemy jej niszczyć pojedynczo. To też może mieć sens. To też może mieć sens. Spróbujmy, spróbujmy coś takiego. Ciekawi mnie, jak to wyjdzie po prostu. Magma. Hop.
<laughs> It's time for a little blood.
I do tej turze będziemy mogli zabijać właśnie po dwóch.
Mind those little rock things, won't you?
Problem będzie, że on użyje jakiejś spellery na nim. Co prawda.
Who you want me kill?
Hop. Hop. Coś takiego? W ten sposób zada nam dziewięć obrażeń. Lava Shock. Okej. trzy, sześć, dziewięć. Dobra, walnie, w następnej turze walnie, walnę go tak, oberwę za trzy. Dobra, zrobię coś takiego.
See that you don't explode. You still have an elemental lord to banish.
Teraz oberwę za trzy, potem za trzy, sześć i dziewięć, czyli razem osiemnaście. Czyli zostanie mi troszkę życia. To nieco bardziej wolę teraz owarnąć, oberwać za sześć. W sumie to nie jest taki zły pomysł. I w tej turze oberwę za trzy, sześć. Zostanie mi cztery życia. I będzie super. Ła! Co jest? A, bo oni umarli od razu. Dobra, to się w ten sposób atakuje.
Did someone say Bob?
O! A, czy takiej strategii nie możemy obrać? To już jest pewne. To już jest pewne. Aż ciekawie wiedzieć, że ma bomberów, żeby zniszczyć sobie te magmy, tych magma kolesi. Dobra, w takim razie podstawowa strategia, no po prostu do skutku. Musimy grać do skutku. Aż podejdzie nam ten, jak on się nazywa, Amani Berserker? Tak? Chyba tak? Mogę się mylić?
Garrosh versus Garr!
Gar. Garrosh kontra Garr. Dobra, Ramp... Czy chcemy Rampage? Tak, Rampage jest nam potrzebny. Potrzebne nam są dwie karty. Rampage i Berserker.
Nie, to nie ten Berserker. Może podejdzie? W sumie będę tak resetować do skutku, ale żeby was nie zanudzać, to po prostu zapraszam za trzy, dwa, jeden. Dobrze, jesteśmy z powrotem, mamy Berserkera. Myślę, że Warbot jest ok opcją. Zawsze dodatkowy target do ranienia przeciwników. Zawsze dodatkowy target dla spela tego typa. Czyli de facto to jest o jeden target mniej, jeden spell mniej do użycia Berserka. No i dodatkowe obrażenia na start. Zdecydowanie dodatkowe obrażenia. Oj, mamy Rampage, super, mamy potrzebne combo. Mamy potrzebne combo do Berserka naszego.
Mind those little rock things, won't you?
Teraz przy dobrych wiatrach, w zależności od łapy przeciwnika, nie powinno być problemu z rozwaleniem go. Lava Shock, standardowo niego. Ale właściwie może się wszystko zmienić.
They be thirsty.
Hop. Zobaczmy, jak podejdą mu spele. Bo mamy na broń i mamy na Rampage. Czy jeżeli on użyje jednego ze swoich minionów jako taunta, nie będzie to problemem. Patrzcie państwo.
I strike.
Pora podpakować na maksa.
See that you don't explode.
I kolejny cios będzie kończący.
You still have an elemental lord to banish.
Prawdopodobnie.
I strike.
Easy. To nawet nie, nie wymagało żadnego konkretnego deku.
You should take a piece of Garr with you and skip across Ragnaros' lava pool.
Wys- wy- wymagało dwóch kart. No cóż, myślę, że każdego bossa będę trzymać w oddzielnym odcinku.
He'd like that.
Myślę, że to jest bardzo spoko opcja, bo dzięki temu e, odcinki będą krótsze, szybciej je zrenderuję i dzięki temu szybciej pojawią się na YouTubie. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie będziemy walczyć przeciwko Baron Geddonowi, który ma tym razem specjal zadający dziesięć obrażeń, a nie pięć, więc boli.
Baron Geddon is in our way.
Trzymajcie się, do zobaczenia, a ja na ten moment lecę kombinować, jakiego deku użyć. Pa, pa!